Z firmy Metkom, kompleksowa obsługa firm w odbiorze odpadów przemysłowych, korzyści, rozwiązania oraz aktualne wyzwania. Proszę bardzo. Czas niestety krótki, dziesięć minut. Proszę o dyscyplinę, bo jesteśmy w dużym niedoczasie i na obiad nie zdążymy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Aleksander Walas i mam przyjemność w dniu dzisiejszym poprowadzić prezentację z zakresu kompleksowej obsługi firm w zakresie odbioru odpadów przemysłowych, czyli troszeczkę inna jakby dziedzina, inna branża. Oczywiście nawzajem się czasami gdzieś tam spotykamy w tych zakładach, we wspólnych obszarach odpadowych. Żeby nie wydłużać, bo tego czasu mam faktycznie mało, to przejdę do kolejnego slajdu, który pokaże pewny parytet tego, co się dzieje na rynku. Są to wyniki za rok dwa tysiące dwudziesty. Ja ten rok chcę nazwać takim rokiem wzrostu odpadów komunalnych. To odpady komunalne wzrastały na poziomie dwa przecinek dziewięć procent, natomiast jest to też rok spadku produkcji odpadów przemysłowych. One spadły na poziomie około czterech procent. Wiadomo, rok dwa tysiące dwudziesty to też światowa pandemia, to też rozwój tej pandemii, pandemii i też kolejne jakby fale z tym związane, fale, które niosły pewne obostrzenia. My z naszego poziomu, z naszego doświadczenia widzieliśmy w odpadach przemysłowych jednak dosyć duże wyhamowania na zakładach takich, które szczególnie właśnie ta, ta pandemia dotknęła, czyli tutaj przede wszystkim branża lotnicza i branża samochodowa. Więc rynek jakby to, to tak naprawdę tylko potwierdził. Ale korzystając tak naprawdę też z tego naszego doświadczenia właśnie, ponieważ żywo jesteśmy na tych zakładach, chciałem dzisiaj Państwu w kolejnych slajdach pokazać aktualne wyzwania, z jakimi się borykamy w odbiorze odpadów. Myślę, że część też tak naprawdę już Państwo doświadczacie w waszej współpracy, coś przerwało, w waszej współpracy z, z firmami. Kolejny slajd. Oczywiście tych wyzwań jest dosyć dużo, natomiast ja po prostu przedstawię takie główne. Pierwsze wyzwanie, z którym się borykamy, to jest konieczność zweryfikowania stanu faktycznego. Zawsze powtarzam, że nie należy się tego zweryfikowania stanu faktycznego obawiać. To są audyty, audyty cząstkowe. Niestety bardzo często kojarzone przez management jako taka forma może pewnej obawy, taka forma pewnego może strachu nawet przed tym, że przyjdzie firma zewnętrzna i może pokaże jakieś tam nieprofesjonalne działania. Uspokoję i powiem, że absolutnie należy podchodzić do tego audytu cząstkowego jako tak naprawdę pewne pewny obszar do rozwoju, jeżeli oczywiście audyt pokaże jakieś obszary do rozwoju. Więc proszę Państwa, na pewno takie audyty cząstkowe są dla nas konieczne i one nam po prostu potrafią, pozwalają znaleźć idealne rozwiązanie dla danego zakładu, pozwalają nam ocenić ten stan faktyczny i nie jest też tak zawsze, że taki audyt pokazuje, że jest dużo do zrobienia, ponieważ bardzo często się spotykamy z tym, że mamy zakłady już pięknie poprowadzone, jest ten obszar gospodarki odpadami świetnie rozwinięty. Mówimy tylko, że okej, jest dobrze, trzeba pozostać w takich scenariuszach, jak działacie, utrzymać i ewentualnie jakieś drobne korekty robimy. Jeżeli to wyzwanie pokonamy i jesteśmy już na zakładzie, to kolejnym wyzwaniem, jakie widzimy, to jest to, że pomimo dosyć dużego czasu, wszyscy wiedzą, jak zmieniała się ustawa, wiedzą, jakie trzeba było dokonać też zmiany na zakładach, to widzimy, że te zakłady nadal nie mają miejsca na tak zwane strefy do tego wstępnego gromadzenia odpadów. Bardzo często też te inwestycje już na etapie samych budowli nie były w ogóle szacowane pod kątem takich strumieni, więc często te strefy do odbierania tych odpadów, do tego właśnie wstępnego gromadzenia są bardzo małe. Idzie przez nich też, idzie też przez nich, prze, przez nie cały ruch, nie tylko właśnie odpadowy, ale też ruch towarowy, więc my tutaj musimy wykonać taki, taką dosyć tytaniczną pracę i uświadamiać, że jednak może się pojawić pewna jakby taka potrzeba inwestycji jednak na zakładzie, tak? I od razu zadają mi takie pytania, panie Aleksandrze, no ale to co, to my od razu musimy cały zakład przebudować, musimy, nie wiem, <laughs> wszystkie place wybetonować. Mam na myśli na przykład szczególnie odpady niebezpieczne, gdzie one wymagają odpowiedniego zabezpieczenia, szczelnych posadzek, systemu wychwytywania ewentualnie różnych nieczystości. To ja mówię, że nie, ponieważ możemy zaproponować także rozwiązania równoważne. Równoważne rozwiązania i nie zawsze jesteśmy w stanie może idealnie te rozwiązania tutaj dobrać, ale w, w, wspólnymi wysiłkami dążymy do tego, żeby właśnie zapewnić wszystkie standardy, jakie są aktualnie wymagane. I jest to realne. Kolejnym takim wyzwaniem, jaki widzimy, to jest niestety, ale brak urządzeń do zagęszczania odpadów już na terenie zakładu. Mam na myśli odpady o niskiej masie, masie własnej. Jest to tektura, jest to folia czysta, są to czasami też nawet czyściwa. Proszę Państwa, brak tego jakby takiego, takiej wizji na zakładzie, że można by to zagęścić i też dzięki temu, co też powiem za chwilę w kolejnym slajdzie, zaoszczędzić, wypracować pewne korzyści finansowe, to brak takiego rozwiązania powoduje, że jak my wchodzimy na zakład, to mówimy, no słuchajcie, Jest taka konieczność, że gdybyście to sobie wprowadzili, to uzyskujecie od razu wiele obszarów macie podomykanych, bo te obszary lekkie tak naprawdę nie zajmują wam dużo miejsca, a mamy kompresję na poziomie między czterokrotność lub dziesięciokrotność. Za chwilkę o tym jeszcze opowiem.
Już pięć minut tylko zostało.
Wiem, wiem, wiem. <laughs> Zmiana nawyków, proszę Państwa, to jest jedno z największych wyzwań, ponieważ jak jesteśmy na zakładzie, to i zmiana nawyków w kadrze zarządzającej, i zmiana nawyków bezpośrednio pracowników na linii. To są rzeczy, które dotykamy. Więc tutaj z reguły jak jestem na takim zakładzie, to Panie Aleksandrze, no ale po co? Po co mamy coś zmieniać? Co to przyniesie? No, trzeba pamiętać o tym, że gospodarka odpadami w zakładach przemysłowych to są teraz bardzo dużo koszty. To już jest też bardzo duży wynik finansowy często, albo duży udział w wyniku finansowym. Więc ja teraz powiem o może najważniejszym rzeczy, ale o korzyściach, które płyną właśnie dla zakładów z zastosowania takiego kompleksowego rozwiązania, takiej kompleksowej obsługi. Dla nas ta kompleksowa obsługa i te korzyści, zawsze lubię je wiązać w takim pakiecie korzyści finansowych i korzyści pozafinansowych. Traktuję jako jedną wielką całość. I kolejny slajd pokażę te właśnie, zacznę od tych pierwszych finansowych, czyli pierwsze pytanie, Panie Aleksandrze, co firma Metkom może dla nas wypracować? Ile pieniędzy zaoszczędzimy albo ile na tym zarobimy? Tak więc nie jest łatwo. Więc od razu mówię, że najczęstszymi takimi sposobami poprawy tego wyniku finansowego, który mamy na zakładach, właśnie związanego z kosztami, jest poprawa selekcji odpadów o dużej wartości rynkowej. To są na przykład odpady złomów metali kolorowych, gdzie niby wszyscy wiedzą na zakładzie, że co produkujemy, jak produkujemy, natomiast uroda zakładu jest często taka, że jednak te gniazda produkcyjne są bardzo intensywnie użytkowane, bardzo często się zmienia tam materiałowość, zmieniają się produkty i zaczynają się zakład gubić, zaczynają się pracownicy gubić, więc robimy też takie, takie testy, próby, pobieramy materiał z danego zakładu, mamy narzędzia do tego, żeby to dobrze, dobrze wycenić, dobrze sprawdzić. Nie będę tutaj wchodził w szczegóły, jak to robimy, bo wszyscy Państwo pewnie wiecie, ale faktycznie okazuje się, że dużo tutaj pieniążków można wypracować. Kolejnym to jest zagęszczenie odpadów, mówiłem o tym wcześniej i każdy myśli, że aha, skoro zagęszczę, to zyskam tylko na transporcie. To jest tylko część tych korzyści, ponieważ taką wymierną korzyścią jest to, że jeżeli my dostajemy odpad, który już jest ładnie przeselekcjonowany, czyli załóżmy ładne bele, makulatury, jest to dla nas odpad, który jest no, dla nas bardziej komfortowy tak naprawdę, bo my też mniej pracy w związku z tym musimy z nim wykonać, no to wtedy jesteśmy też w stanie za niego więcej po prostu zapłacić. Czyli tutaj te korzyści na tym lepszym już, na tej włożonej pracy, my za tą pracę po prostu płacimy i doceniamy. Więc to jest też bardzo duży udział w wypracowanych zyskach finansowych. Kolejny to jest wypracowanie zysku poprzez uwolnienie aktualnie zaangażowanych pracowników. Trzeba podkreślić, że tutaj rozmawiamy już o kompleksowej usłudze w takim wymiarze nie tylko całości odbiorów, ale też dodajemy do tego zespół obsługujący. Zespół, który pracuje żywo na terenie zakładu, który tworzy ten proces razem z zakładem. I błędem zakładów jest często to, że większość menedżerów liczy tylko godzinę danego pracownika, jaką on poświęcił. Natomiast zapominamy często o tym, że ten pracownik wytwarza produkt, zapominamy o tym, że tutaj jest też zysk ze sprzedaży tego produktu, więc jak sobie to wszystko dodamy, to wtedy w naszej kalkulacji wychodzi, że może faktycznie warto tego pracownika jednak postawić przy tej linii produkcji, a proces cały, a szczególnie proces skomplikowany, dać komuś w ręce zewnętrzne. Korzyści pozafinansowe, jakie dodatkowo coś nie działa, o teraz działa. Korzyści po, pozafinansowe naprawdę bardzo ważne. One są często pomijane, nie, nie zawsze wszyscy mają świadomość, że one są, ale na przykład ciągłość utrzymania odbioru odpadów. Jeżeli podpisujemy umowę z danym zakładem na kompleksowy odbiór odpadów przemysłowych, to bierzemy za te odpady odpowiedzialność, czyli dekoniunktura na rynku surowców, my to bierzemy na nasze magazyny, na naszą infrastrukturę. Jeżeli mamy różnego rodzaju awarie, pożary na spalarniach, tak samo zakład się nie martwi. Tutaj ma, zakład ma pełen komfort, więc to jest naprawdę bardzo dużo, szczególnie przy takich procesach, które są bardzo odpadogenne. Tam na przykład, nie wiem, czy Państwo macie świadomość, pracujemy na już kończymy.
Prosimy, proszę już kończyć.
Pracujemy na fabrykach, które potrafią w ciągu jednego dnia całkowicie na przykład zasypać proces produkcji, gdybyśmy nie odbierali tych odpadów. Optymalizacja złożonych procesów selekcji dotyczy dedykowanych pracowników. Jak jesteśmy na zakładzie, prowadzimy ścisłą współpracę z zarządem, robimy analizy, robimy badania punktowe tego, tych naszych postępów i tutaj, jak widać z naszego doświadczenia, takim no chyba najciekawszym, może największym sukcesem przy złożonym procesie selekcji jest to, że w ciągu dwóch lat takiej bardzo dobrej, ścisłej współpracy udało nam się na jednym z zakładów w branży motoryzacyjnej osiągnąć poprawę selekcji o dziewięćdziesiąt procent. Mogą Państwo nie wierzyć, ale do dzisiaj na tym zakładzie pracujemy.
Ja już naprawdę bardzo proszę, bo już.
Bardzo dziękuję za, za uwagę.